Dzień dobry, kochani. Witam się z wami widokiem na moje dynie. <laughs> Spójrzcie, jakie piękne bańki. O, patrzcie. Rosną, rosną, są większe niż kilka dni temu. Mam wrażenie, że tamta jakoś szybciej rośnie, ale też chyba pierwsza się zawiązała. Ale ta też jest już naprawdę sążna. Leżą na <laughs> folii po elementach konstrukcyjnych, no żeby tam od ziemi nic im się nie przytrafiło. Nie miałam nic ciekawszego, lepszego do podłożenia. Ojejku. No, krzaczury tam widzicie, gdzie się ciągną, resztki blachy. Tam są moje dynki Hokkaido, słonecznik, cukinie. Przejdę sobie tędy. No. Osobiście uważam, że słonecznik to jest niesamowita ozdoba ogrodu. Rośnie sobie takie gdzieś na górze, kwitnie na żółto. Au, ochlapała mnie woda właśnie z liścia słonecznikowego. I co? I ma kwiatki i wygląda pięknie, a tam dynka. Na ciasto, na zupę. Jedna już zerwana. Sporo tego tam jest pozawiązywanych, więc jedna mi się tam wpakowała. Spróbuję wam to pokazać. Taki normalnie psikuśnik. Gdzie ty jesteś? Gdzieś pod liściem. Oj, znowu wlazłam w słonecznik. O, przybliżę wam. Widzicie? Wylazła za siatkę, jest między siatką i matą. I tak rośnie. <laughs> Jak to zebrać? Znaczy, no już mam plan na to, jak ją zebrać. O, muszę się przesunąć, tylko wlazłam w dynię. Po prostu ją obetnę i powoli spuszczę. Siatka, znaczy ta mata na szczęście się odgina i ona na dół spadnie i z drugiej strony będzie czekał mąż i ją tam od spodu jakoś wyciągnie. No <laughs> innej metody za bardzo na to nie widzę. Tak sobie urosła, to tak ma. Chodźcie, zobaczycie postępy w budowie, bo są. Pomidory <laughs> nadal słabo dojrzewają. No, ale jeszcze zanim na budowę przejdziemy, zostałam sama na ogrodzie, więc mogę spokojnie sobie nagrać. To pokażę wam coś. O, patrzcie. Chadzia. Jedna, druga. Tam malutka trzecia, kudełki widać. Tu czwarta, a tu piąta. O, a tu wyrasta szósta. Nie wiem, czy zdąży dojrzeć tak późno. Dobra, no jest <laughs> przed połową, nie wiem, który dzisiaj. Jest przed połową tego.
Co my mamy? Sierpień. No to jeszcze mają trochę czasu. To może będzie kilka. No, fajnie by było. Swoją drogą nie wiem, czy kukurydza po jednej kolbie na łodygę? To tak, no nie wiem, no nic, dobra. Ojejku, nie wiem, którędy was zaprowadzić, a zaprowadzę was przez trawnik. Skosiła mama wczoraj. Mamy nową kosiarkę. Tak, mamy, mamy. I przy okazji też wam się pochwalę, że moje śledztwo doprowadziło do tego, że wiem, że po działce bryka sobie gruby bury kot. Aczkolwiek dalej nie rozwiązało to mojej zagadki, dlaczego płytki obsikane zostały czymś, co pachnie lisem. Pachnie. Śmierdzi. No. Dobra, kochani. Muszę przejść tutaj przez ten bałagan i wyjść. O, pan hydraulik, który przed chwilą odjechał, zostawił sobie radio. Może pojechał po coś i wróci. Bo słyszę, że radio tam gra, a my nie takich rzeczy nie. <laughs> To są worki z częścią lekkiego styropianu, który może zabrać pan normalny, który wozi, przyjeżdża po śmieci, bo to będzie jako tworzywa. No, to mamy zabudowany szczyt. Na poprzednim filmie samolot leci. Nie widzicie? Widzicie jakieś maleństwo. Tak, mamy zabudowany szczyt. Mamy zadaszenie. To znaczy się, to jest więźba dachowa? Ale wiecie co, no jest zadaszenie, bo tam jest folia. Tego kurczę nie widać, bo ja jestem kurdupel. <laughs> Więc wczoraj panowie cieślowie brykali i zawiesili wiechę. Czyli zakończony jest, to jest tak zwany stan surowy zamknięty. O, nie było tego i nie było tego na górze ostatnio, jak pokazywałam. To się wydarzyło w tej przerwie, jak mnie tu nie było. Syf i burdel. Syf. Jeszcze więcej syfu. I jeszcze więcej syfu. To. Ech, tak, to są części ciężkie ze styropianu. I to wszystko pójdzie do kontenera, z którym mamy problemy, bo nie chcą nam przywieźć. Bo droga zła, bo się zagrzebią. A czy to moja wina, że ta droga zła? To gminna droga. Hello, no. Nie moja prywatna. No ale to mąż wczoraj tutaj ściągał ocieplenie. Tam jeszcze widzicie nad belką resztki. Teraz to wszystko będzie wykańczane.
To wszystko wczoraj było ściągane. I lekki styropian bez placków i bez tynku i siatki wylądował w workach. Ja tu przejdę. Oj, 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 oj. O, tam lampa. Widzicie, tam lampa, bo pan hydraulik sobie doświetla. Dobra, ja tam do końca nie będę szła, bo nie chcę się tutaj zabić o to. No, generalnie tam też zostało ocieplenie tutaj zdjęte i z tamtego pokoju i tu. Więc sporo tego było. Oj, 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 muszę się zaraz wycofać i nie ubić. Nie stracić telefonu, zębów, życia. Wychodzimy, idziemy na zewnątrz. Ojejku. Łoki kontrast, nie? To też, o, tu też są worki z ciężkim styropianem, czyli z tymi. Bloczki jakieś. Tu gruz do wywalenia. Też styropian, bloczki. Bloczki będziemy kruszyć i dziury w drodze tym wypełniać. No, chadzia, pięknie. No zobaczymy. Tam jakieś w radiu jakieś wiadomości lecą, to tylko tak rzucę okiem. O, tu też mąż ściągał, a tu pan hydraulik będzie rury. Tam będzie wanna, tu umywalka, w środku kibelek, tu wejście. Dobra, gadają. No. No to mniej więcej widzicie, jak postępują prace. Powiem wam, że oczywiście są spory i niesnaski. Kłóci się mój mąż z moją mamą. Ja jestem gdzieś pomiędzy tym wszystkim i mam, prawdę mówiąc, wywalone. Ogólnie rzecz ujmując, to oni się tam drą koty, bo mama wymyśla, mąż musi robić, a on nie lubi niezaplanowanych robót i bo to jest, wiecie, jego czas, jego siła, jemu nikt za to nie płaci. Nie lubi źle zorganizowanej pracy, moja mama źle, źle organizuje pracę. Dlatego pokazuję wam pomidorki, które powolutku, powolutku dojrzewają. Tak, tam się zarzucił. Też zaczynają dojrzewać te małe, już kilka tam zjedliśmy. Zostały popryskane, więc teraz 3 dni ich nie ruszamy. Tak. Wszystkich nadpobudliwych w związku z opryskami chemicznymi. No sorry, chcę mieć swoje pomidory. Te, co kupujecie w sklepie, też są pryskane. No, a ja nie chcę, żeby mi moje miesiące pracy zabrała zaraza ziemniaczana. Na razie wydają się zdrowe, poza jakimiś tam pojedynczymi liśćmi, na których są jakieś tam plamki. No ale mówię, nie widziałam, żeby była zaraza ziemniaczana. O, tu mam takie coś na liściu. A potem mogę to urwać. No, to mi bardziej przypomina Coś związanego z zarazą. Ła. O, chodź. Gdzie ty jesteś tu? O. No. To może być objaw zarazy. Ważne, żeby się nie rozlazło i nie przeszło na owoce, na łodygi, żeby tkanki nie zamarły. I dźwięki słyszę, gdzieś jakieś żołędzie spadają, jestem taka czujna jak ważka. <laughs> No, dobra, chodźcie, pokażę wam jeszcze papryczki. Cześć! To ja, to sem mła. Mła, mła. O, wróbla wypłoszyłam. Nie będziemy wchodzić do domu. Cześć, wróblu. Ahoj. O, patrzcie. Komin stoi. Kotłownia. Pięknie. Tak. Tu jeszcze są pomidorki. O. Prawda, że urocze? Wywalę liścia za płot. Rusztowanie. Ojoj, nie dojdę do moich papryczek. Jakoś dojdę. O. To są moje papryczki i uwierzcie mi na słowo, tam jest coś zawiązane. I przy dobrych wiatrach do października dojrzeje. <laughs> No, przy dobrych wiatrach. Oni tu wczoraj wieczorem nosili to rusztowanie. O, chyba trzeba cię podlać. To zaraz dostaniesz wody. No. Motylek. Uciekł. I słonecznik. Czy nie uważacie, że pięknie wygląda ta zieleń z tą żółcią na tle tego błękitnego nieba? W ogóle piękny kolor ma dzisiaj niebo. I ta wspomniana przeze mnie w ostatnim filmie hortensja, szerszeń koło niej lata. Tak będzie lepiej widać. Też na tle tego nieba. Zobaczcie, jak pięknie się zaróżowia. Osobiście uważam, że to wygląda naprawdę bajecznie. No i to jest kawał krzuna. Ona ma ze 2 metry średnicy. I spokojnie ze 3 metry wysokości, więc naprawdę to jest ogromny krzew. I niesamowicie, i długo, i pięknie kwitnie. No. Dobra, kochani. Będę się z wami żegnać, gdyż ponieważ nic więcej ciekawego nie mam wam do pokazania.
Nagrał mi się poza pracownikami tylko kot, ten sam, na tej samej ścieżce. Może wrzucę tutaj, bo mam na telefonie ten filmik na potwierdzenie moich słów. Zobaczycie grubasa. Bo taki jest potężny, taki to nie jest taki chude kociszcze. A ten szerszeń coś jakiś taki pijany. Odurzony normalnie ilością kwiatów. Się nie może skupić. Dobra. Trzymajcie się, kochani. Idę podleć surfinię. Pa.